Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni, po wielkim ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznacie, że blisko jest lato. Tak i wy. Gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to blisko jest u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niektórzy się uśmiechają, inni mniej, niektórzy zamyśleni, może zatroskani. Ja się też uśmiecham, bo się cieszę, że jesteście, bo się cieszę, że możemy się tu wspólnie modlić i się cieszę, że On jest tu z nami. A wiesz, droga siostro i bracie, i pewnie nie zaskoczę tym pytaniem, że może nie być jutra? Może. Może. Może nie być mojego lub twojego jutra. I o tym świadczy wiele wydarzeń, wiele wypadków na drodze, pożarów, tych młodych ludzi, którzy jeszcze przed chwileczką byli piękni, młodzi, skakali, a dzisiaj już ich nie ma pośród nas. Więc może nie być jutra. Ale to zobaczcie, co w pełni do nas należy, to ta godzina, to to spotkanie z Nim i przede wszystkim On. I dar Jego zmartwychwstania, że nie ma końca. W Nim nie ma końca. W Nim i tylko w Nim jest nowy początek. Więc módlmy się za siebie nawzajem. Módlmy się o mądre życie, o mądre przeżywanie każdej chwili naszego życia. I jeśli nam to pomoże, to może tak, jakby to była ostatnia chwila, ostatnia godzina naszego życia. Już to mówiłem w tym miesiącu listopadzie, odwołując się, ale powtórzę, żeby może i mojemu kapłańskiemu sercu to się gdzieś wkodowało i zapamiętało, to co przypominał sobie często nasz ojciec założyciel, święty Wincenty Pallotti, który pragnął tak żyć, tak przeżywać swój dzień, godziny swojego życia, swojego dnia, każdą minutę, ba nawet każdą sekundę, jakby to uczynił człowiek zmarły, który wróciłby do życia. To święty Wincenty Pallotti mówi: pamiętaj, Wincenty, tak żyj, tak dysponuj czasem, tak szanuj łaskę czasu. Prymas Tysiąclecia powiedział, czas to To miłość. Czas to miłość. Więc kochaj, ale też pozwól się kochać. Może taka jakaś dzisiaj jesteś. Kochajmy się, ale nade wszystko kochajmy Jego, bo jest tylko jedna miłość. Bóg jest miłością. On jest źródłem miłości. My tą miłość będziemy różnie przelewać na różne osoby, ale to On jest miłością. Tylko On jest w stanie napełnić nas taką miłością, która jest w stanie ofiarować siebie za drugiego człowieka. Więc może nie być jutra, ale jest przecież wieczność, bo nie ma końca. To nasze życie, zobaczcie, ono się nie kończy, ono się zmienia. Ono się zmienia. Tak naprawdę odpływamy z tego świata, przechodząc na drugi brzeg życia. Więc kochani, ta godzina, ten moment naszej śmierci będzie końcem tego świata, które my znamy i doświadczamy. Świat będzie istniał, ludzie będą istnieć, ale dla nas coś się skończy. Dla nas, dla naszych bliskich, dla tych, którzy kochają. Coś się skończy. Ale też dla nas ta godzina śmierci, godzina przejścia z życia do życia powinna być najszczęśliwszą godziną. Czy nie?
Tak.
Dlaczego tak?
No bo spotkamy się ze Zbawicielem naszym, z Panem Jezusem.
No właśnie. Przejdziemy do tego piękniejszego i lepszego świata, gdzie nie będzie chorób, nie będzie bólu, nie będzie cierpienia. I w wielu przypadkach, jeśli chodzi o nas, zobaczcie, czekają tam na nas nasi bliscy, tych, którzy kochamy. Nie? Więc żyjmy tak, żebyśmy się nie bali tej godziny. Żeby to była cudowna godzina, szczęśliwa godzina, godzina spotkania, spotkania miłości z tymi, którzy kochają, którzy poprzedzili nas w drodze do wieczności. Ale nade wszystko z Nim.
Zobaczcie, to z tego grobu, jego grobu płynie nadzieja, ba więcej, życie, zwycięstwo. Czy się mylę? Po dziś dzień nikt nie znalazł ciała. A przez każdy wiek, przez tyle wieków różne osoby go widziały i się spotykały. Również w naszym kraju, w Polsce, na krótko przed wybuchem II wojny światowej. Kogo ksiądz ma na myśli? Kraków. Młodą jeszcze dziewczynę, zakonnicę. Nie słyszę. Faustynę. Przecież wnikliwie to jest przebadane. W spójności tego nauczania, które zapisała ta, która skończyła kilka klas szkoły podstawowej, która nie umiała poprawnie napisać, który, to siostra, która przepisywała ten dzienniczek, ładnie wszystko poprawiła i też te zwroty i te zdania. I nagle okazuje się, że to nie jest zgodne z nauką Ewangelii, że Kościół to podważa. Ale Wojtyła nie dawał za wygranej ksiądz Różycki, więc dotarli do tych oryginałów, do tych zeszycików pisanych przez Faustynę. Nagle okazało się, że jest wszystko dobrze, że jest wszystko zgodne z duchem Ewangelii, z duchem Pisma Świętego. To ta mądra siostra po studiach, która mówi, trzeba ją poprawić, bo to tak na pewno nie może być. Więc nie bójmy się tej godziny. Więc nie bójmy się tego spotkania. Żyjmy mądrze. Jak mówi w innym miejscu Pismo Święte, nie bójmy się tego, który może zabić ciało, ale duszy zabić nie może. Bójmy się tego, który naszą duszę czy ciało może zatracić w piekle. Tego się bójmy. Bo krótkie jest nasze życie. To też już kiedyś mówiłem, jak zadzwonił mój tato i mówi: synu, kiedy to zleciało? Teraz 25 listopada będzie kończył 78 lat. Jak jeden dzień, jak jedna chwila. To pani też kiwa, nie? Szybko leci życie. Więc nie bójmy się tego, że to szybko leci, że może już bliżej przejścia, bo przecież jest On, który nas kocha. Nie tylko od tego figowca się uczmy, ale przede wszystkim od Niego. To znowu święty Wincenty Pallotti.
Niech jedynym wzorem naszego życia, postępowania będzie życie Jezusa Chrystusa. A kto to jest mądry człowiek? Dzisiaj było w pierwszym czytaniu, czytała pani Bożena, tak? Kto to jest mądry człowiek? Mądrzy. Co to są za mądrzy? Biblijnie, tyle wieków w księdze Daniela, prorok Daniel siedzieli z nami. Kto to jest mądry? Kto słuchał? Co mądrzy będą robić?
Świecić jak blask sklepienia.
Proszę. Mądrzy będą świecić jak blask sklepienia. Coś nam to przypomina? Siostra Zofia Paula Tajber miała taką wizję, zresztą podobne lata życia jak Faustyna w Krakowie. Pan Jezus taki jej się ukazuje, właśnie zmartwychwstały, ze śladami męki. To są te dusze, zobaczcie, w różnym odległości od Pana Jezusa i w różnym świetle. Mądrzy będą co robić? Co robić będą?
Do światła, do słońca, do blasku.
Świecić. Czyli te dusze, które żyją w ciemnościach, to co to są za dusze?
Wszyscy grzeszni, dusze czystowe.
Dusze czyśćcowe. To są dusze, które są daleko od Boga, od Bożego serca, od Bożej miłości. Mądrzy będą świecić, czyli będą przepełnieni światłem, będą przepełnieni Bożą miłością. Uczmy się od Jezusa tej mądrości. Mądrości życia, mądrości postępowania. Nie bójmy się śmierci. Właśnie może, skoro jest taki naturalny też lęk w nas, to módlmy się o łaskę dobrej śmierci. Tu trwamy w tym apostolstwie dobrej śmierci, stąd te trzy zdrowaś Mario o łaskę dobrej śmierci dla odchodzących, konających, a kiedyś za nas. Z nadzieją, że ktoś kiedyś pomodli się za nas. Dzieci moje, jak zapisał święty Paweł w liście do Koryntian, czas jest krótki. Czas jest krótki. Nie wiem, czy mój tato to zaczerpnął od świętego Pawła, ale synu, kiedy to zleciało? Jak jeden dzień, jak jedna chwila. Czas jest krótki. Ale też piękne jest to nasze życie.
Uczmy się czytać znaki czasu, nie tylko z wydarzeń za oknem, od przyrody, od tego wspomnianego figowca w dzisiejszej dobrej nowinie, ale przede wszystkim od Jezusa Chrystusa, który był Bogiem i człowiekiem. Bogiem i człowiekiem, który pięknie przeżył ten czas życia i też krótkiego życia, 33 lata, jak Faustyna. 33 lata. Czas jest krótki, ale On przyjdzie, bo On żyje, bo On jest, bo On jest miłością, On kocha. I kiedyś przyjdzie i kiedyś też my, zobaczcie, staniemy przed Nim twarzą w twarz. Obyśmy się okazali takimi mądrymi duszami, przepełnionymi Nim, Jego łaską, Jego światłem i Jego miłością. Co daj, Panie Boże. Amen.